W ten weekend wiatry niosą energię ruchu i myśli. Szybką, błyszczącą jak ostrze rycerza, który wyrusza o świcie, by zdobywać nowe horyzonty. Możesz poczuć przypływ impulsów, pomysłów i słów, które chcą ulecieć z ust szybciej, niż zdążysz je ułożyć. To czas, gdy głowa pragnie gnać naprzód, a serce stara się za nią nadążać. Jednocześnie w powietrzu unosi się delikatność, obecność tej części ciebie, która patrzy oczami duszy i pragnie zatrzymać się na chwilę. Przypomina, że nie wszystko trzeba zrozumieć. Niektóre rzeczy wystarczy poczuć. Między błyskawicznym umysłem a miękkim sercem rozciąga się przestrzeń decyzji. Los zaprasza, byś przyjrzał się temu, co naprawdę z tobą współbrzmi. To czas, by słuchać siebie, zanim ruszysz do przodu. Niech ten weekend będzie jak rozmowa między rycerzem myśli a marzycielką serca. Szczera, pełna pasji, ale i czułości wobec samego siebie.